Gdybym był Obi-Wanem Kenobi, powiedziałbym teraz
You were the chosen one!
hello there. Ale jestem klockograłem, więc powiem tylko i najwyżej siemano klockowe świry. Czy ktoś tutaj się tego spodziewał? Dnia, który dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy siódmy, siódmy, siódmy? Siódmy dzisiaj? Siódmy kwiecień, moi drodzy. Czy ktoś się tego spodziewał z was siódmego kwietnia zobaczyć mnie tu? Oczywiście mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ależ się jaram, moi drodzy, tą grą. Ale czekajcie, powolutku. Zaczynamy. Zaczynamy. Mamy wszystkie loga, mamy wszystko, co trzeba e, na początku każdej gry. Logo Disneya. Powiem wam szczerze, tego się nie... Okej. Wow.
Oddychaj.
Wow.
Teraz sięgnij.
Oto i jest broń rycerza Jedi. Elegancka broń na cywilizowane czasy.
Wiesz, na roboty ćwiczebne może się to nadaje, ale czy na prawdziwych wrogów?
Ale mam, moi drodzy, ciary, że wy tego nie widzicie.
Weź. Znajdź swoją koleżankę.
Zajmiemy się. Nic nie stanie nam na drodze.
Ależ to intro jest dobre.
Rób albo nie. Próbowania nie ma. A teraz wypełnij przeznaczenie.
Wow.
Niech ktoś pokaże mi moje miejsce w tym wszystkim.
A, ale to było, moi drodzy, dobre. Wow. Brakuje naprawdę. Ależ mnie zatkało. A powiem wam szczerze, ja tu jeszcze obciąłem muzykę, bo oczywiście obciąć ją musiałem, by mi tutaj YouTube filma nie, nie zdejmował. Ale to było dobre, moi drodzy. Wow. Powiem wam szczerze, to było tak dobre jak... Nie chcę mówić, że powrót tego kanału, bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku, to specjalna <laughs> operacja. Potwierdzam zapis. Tak jest, potwierdzam, moi drodzy. Jak myślicie, w jakiej kolejności ja sobie będę grał? Czy zaczniemy od Nowej Nadziei, od Zemsty Sithów, Ataku Klonów? E, Okej, spójrzcie, mamy późniejsze, możemy zacząć od którejkolwiek chcemy trylogii, ale musimy zacząć od pierwszej części danej trylogii.
Okej, od pierwszej części danej trylogii musimy zacząć. Ja, moi drodzy, będę tradycjonalistą. Zaczniemy sobie od Nowej Nadziei. Yy, czy chcesz rozpocząć od tej części? Oczywiście, moi drodzy, ja już czytałem pierwsze recenzje tej gry i są one naprawdę dobre.
To dobre jest.
To już tradycja. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce, ale wow, naprawdę, jakie w ogóle wrażenie na mnie to intro zrobiło. Wow, to jest gra, na którą absolutnie Gwiezdne Wojny zasługiwały. W sensie chodzi mi to o intro i o tą całość, chodzi mi o wszystkie części w jednej grze. Nowa Nadzieja, oczywiście tak jak mówię, bez muzyki, wybaczcie mi, ale nie tylko, nawet nie chodzi o reklamę, po prostu nie chcę, żeby mi to LucasArts czy tam Disney bardziej zdejmował. Trwa wojna domowa, statki rebelianckie, uderzając z ukrytej bazy, odniosły po raz pierwszy zwycięstwo przeciwko złemu Imperium Galaktycznemu. Podczas starcia rebelianccy szpiedzy zdołali wykraść tajne plany ostatecznej broni Imperium, Gwiazdy Śmierci, uzbrojonej stacji kosmicznej, sile ognia wystarczającej, by zniszczyć całą planetę, ścigana przez złowieszczych agentów Imperium. Ja, szybciej, szybciej, klocko. Nie, to jest za szybko te napisy, to fakt. Trochę też nie wszystkie głosy mi tu pasują, ale wow, jestem ciekaw jak sama rozrywka, bo nie wiem, czy pamiętacie, zaczynaliśmy na tym kanale od gry Complete Saga, więc o czym my tu mówimy, moi drodzy, można powiedzieć, zatoczyliśmy koło. Tej muzyki faktycznie tu trochę brakuje, ale mój mózg ją sobie wyobraża. Klasyczna scena, od tego większość z nas zaczynała swoje, e, swoje zapoznanie się oczywiście z e, Gwiezdnymi Wojnami. Wow. <laughs>
Słyszałeś to? Wyłączyli główny reaktor. Tym razem księżniczka nie ucieknie.
Pikanie, okej. Tym razem księżniczka nie ucieknie.
Zamknąć śluzę i przygotować kapsuły!
Okej. <laughs> Okay. Kawusia, dobra. Ciasteczko? Nie. Rozkazy? Kawusia i rozkazy? Hmm.
Księżniczko, to transmisja. Co w niej jest?
Transmisja, okej. Super klocek.
Nadzieja.
Jest taki z Lego w ogóle? Dzisiaj transmisja, nadzieję.
Jesteśmy nad Tatooine. Przyjaciel lepiej się tym zajmie.
Wow. Powiem wam szczerze,
Tatooine. Więc musimy iść do kapsuł, moja pani.
Nie. Będą poszukiwać form życia. Musimy wysłać droida.
myszką ruszam. Wy tego nie widzicie, moi drodzy, ja ruszam myszką. Wow, ale jest po prostu różnica między tym, co mieliśmy w Complete Sadze, a tym teraz. Mózg rozwalony w ogóle, myszka, nie?
Proszę nie martwić się dziwnymi odgłosami, to tylko turbulencje spowodowane abordażem. Prosimy zachować spokój.
Okej, zgaduję, że to, to jest podpowiedź, gdzie mam iść.
Ruchy, ruchy!
Ruchy, ruchy, oczywiście, że ruchy, ruchy. Ale czy ja nie mówię, czy to nie powinienem pieniążków zbierać?
Cel i pal. I oddychaj.
Siano, siano, no.
Czy to jest to wejście, nie? Które oni teraz wejdą chyba. No, to jest... A, zno, ej, ale no, znowu mam ciary, moi drodzy. Znowu mam ciary. Dobra, come on.
Już tu są!
Co? Dobra, no ja wiem, że tak się celuje, ale się mogę w ogóle chować za osłonami, patrzcie. Nie, nie mogę, dobra, jestem schowany za osłonami, myślałem, że wiecie, będę mógł bardziej. Wow, w ogóle ciężko jest mi się przestawić. Ciężko jest mi... Oj, hełm mu spadł. Tam był w ogóle jakiś ciemnoskóry szturmowiec, to w tamtych czasach chyba nie przechodziło, moi drodzy. Ciężko jest się przestawić. Okej. Okay. Jest i on, wow. Ale tu czuć dobrość, moi drodzy, w tej grze. Ale tu czuć dobrość.
Ambasadorze, czy możemy rozpocząć negocjacje?
No, lepiej uciekajmy. Vader jest w jakim budynku? Czemu to był? Czemu jakie... Synku, jestem w budynku na innym levelu, to nie ta piosenka. Okej, zamknęło się, ale tam był niebieski pieniążek, ja bym go chciał, ten niebieski pieniążek.
Chyba się zacięły.
Głos mi nie do końca odpowiada. Ale oczywiście zostawiam dublaż dla was. Jest niebieski klocek! Bierz go, bierz go, Leia, bierz go, dobra.
Znowu kapitan, Imperium dokonało pełnego abordażu okrętu.
Yy, gdzie ja... Dobra.
Nie musicie już państwo zachowywać spokoju!
U góry widzę, mam próg, moi drodzy. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Nie, dobra, to oni to już zniszczyli. Moi drodzy, ja to miałem też tak zrobić? Miałem tak zrobić. Zrobiłem to przez przypadek. Wow! Strzelaj za siebie, za siebie! Nie mogę strzelać za siebie, <laughs> nie mogę strzelać za siebie. Nie stawać mi tu na linii ognia. Moi drodzy, progres. I walę headshoty, mam, mam, mam wrażenie, że to nic nie daje. Różnica między starymi grami T T Games a nowymi to jest po prostu jakiś kosmos. Tyle wam powiem. E, widzicie, mamy tutaj, słuchajcie, celownik, nie? W ogóle akcja, dynamika. Ja mam wrażenie, że tutaj to jest... Nawet nie potrafię znaleźć słowa, ale to jest w ogóle inny level. Czuję się w ogóle, wiecie, jakby to nowa generacja konsol była, coś takiego, nie? W ogóle nowa jakość, po prostu całkowicie nowa jakość, nie?
Szturmowców jest coraz więcej.
No jest dobra, coraz więcej, ale hajsu też ma być coraz więcej.
Dlatego musimy szybko wysłać sygnał na Tatooine. Gdzie jest droid?
Jest droid? No to też dobre pytanie. Hajsu też potrzebujemy coraz więcej. Patrzcie, tyle człowiek gra w te gry. Jedna rzecz jest wcale niezmienna, nie? Non-stop hajs, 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 hajs. Widzicie, bo w ogóle po boku, teraz nie wiem, czy widzicie, po prawej pojawia się yy, licznik hajsu. Piu, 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 piu.
Piu. Nie. Zniszczę te barykady, chociaż mogą być dla mnie ważne, nie? Te barykady. Aha, bo jak tu z boku zaszedłem. Sprytne, moi drodzy, clever. Czy ktoś do mnie ładuje? A w ogóle jak właśnie wygląda moje zdrowie? Bo teraz się nad moją Leją wyświetliło zdrowie. Dobra, ono się ten... Spójrzcie, zniknęły serduszka klasyczne. Yy, mam regenerowalne zdrowie. Kurde, no nie chcę mówić, bo oczywiście gram w tą grę ile? pięć minut? siedem minut?
Chyba jest bezpiecznie.
Ale to już jest normalna gra, w sensie... Wow, spadłem.
Kapitanie, nie mów tego więcej.
<laughs> To jest już normalna, kurde, gra. Yy, to już nie jest, wiecie, jakaś platformóweczka dla dzieciaczków. Zupełnie inna jakość. I powiem wam szczerze, oczywiście dla mnie to jest teraz szok i to w kolejnych odcinkach wyjdzie. Wyjdzie pewnie, że jeszcze dźwięk muszę poprawić i tak dalej. To prawie pewne yy, z mikrofonu. Zobaczymy. Tak mam nowe słuchaweczki, moi drodzy. Drogie, drogie, mucio drogie. W sensie przy tamtych, co miałem wcześniej. Okej. Aha, ja to muszę wcisnąć po prostu, gdy chyba to mi... Nie. Wow. Okej, po prostu chodzi o to. Dobra. Lewy kontrol, lewy, lewy, lewy. A, zmieniłem postać. No i super, nie? Eee, tylko co ja mam z tym zrobić? Gdzie jest Leia? Czemu ja się w ogóle... Dobra, się przełączyłem, super, ale gdzie jest Leia? I hajsu, hajsu mi dajcie. Co i... Zginąłem pierwszy raz w życiu? No okej, podwójny skok zrobiłem. Kurde, zginąłem. Widzieliście to? Użyj E. Okej, spójrzcie, co mamy. Bardzo prosta, zdecydowanie zbyt wolna. Ja bym wolał jakiś tryb hard tu ustawić w tej grze, bo kurde, to jest zbyt proste. Otwarte, spoko. Hajs, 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 dawać mi, give me hajs. Wow, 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 Mynok? Co tutaj Mynok robi? Okej, Mynok jest bonusem, czat. Widzieliście, tam było jeden na cztery, czy gdzieś cztery Mynoki muszę spotkać. Oczywiście, moi drodzy, poza... Co jest? Nie chciałem tu spadać. Gdzie, gdzie jest Leia? Oczywiście poza, moi drodzy, bazowym przejściem tej gry, duża szansa, że być może będziemy jeszcze ją maksować, pamiętajcie. Eee, dobra, no. Aha, tak się zmieniam. Ale ja nie chcę się zmieniać. Ja chcę... Wow, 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 ja się muszę zmienić. Okej. Dobra, to jednak musimy się, moi drodzy, zmienić. Jednak musimy się to zmienić. W sensie jakoś Captain Antilles. Dobra, spójrzcie. To jest na logikę teraz. Teraz myśl klockograu. To jest dla ciebie zadanie. Wróciłeś po roku. Ty obiboku. Rok nie nagrywałeś. Musisz teraz uratować Leję. Oczywiście tam miałem jakiś, czekajcie, to jest. Rok nie nagrywałeś. W nie powiem co leciałeś. No, dobra, moi drodzy, jakoś to musimy to dezaktywować, żeby ta Leia mogła z nami iść. Okej, czy to jest takie proste? Pociągnij. Po prostu? Tak? Po prostu? Po prostu, moi drodzy. To było takie proste. Oby. No, nie, nie kopą mnie, więc spoko. Ambasadorze, to abordaż. W ogóle te opisy, to wszystko. Ej, naprawdę, to się teraz drzwi otwarły. Wow, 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 wow. Wow, to jest on, ale dzieli nas szyba. Spoko.
Jesteśmy bezpieczni. Ale spójrzcie w ogóle, jak możemy to, jeżeli mogę tak powiedzieć, pięknie oglądać. Nie do końca jestem pewien, czy te wskazówki są dobre, gdzie mamy iść, jakby w sensie to spoko, nie? Tylko że kurde, to właśnie za bardzo nie ułatwiają. Okej, niech to dogadują. To się miną przerzucają granatem, co za po prostu bystrzachy. Wow, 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 bystrzachy, ale utrudniły mi życie. No nieładnie, nieładnie, panowie.
Pani droga zablokowana. Musimy znaleźć przejście.
A więc dobrze wykorzystajmy plany Imperium.
Dobra, wyrwane. Co to będziemy robić teraz? A, teraz tak jak tam możemy decydować, tak jak tam. Ale w Wojnach Klonów, pamiętajcie, w Wojny Klonów już też na tym kanale grałem.
To wygląda bardziej jak księżyc niż gwiazda.
Wow, ale rzeźnia. Ale rzeźnia, ale ja lubię takie gry. Ale ja lubię w ogóle celowniczki i taką właśnie rzeźnię. Czy się pojawią celowniczki rzeźnia na moim kanale? Nie wiem, moi drodzy, bo ja nie wiem, czy w ogóle kanał w ogóle wróci. To oczywiście zależy od was. Pamiętajcie, teraz jak nigdy potrzebuję waszych subskrypcji. Teraz jak nigdy potrzebuję waszego wsparcia, moi drodzy, więc powiedz na osiedlu.
Powiedz na osiedlu.
Jeszcze państwa dawny kapitan. Proszę o gorące powitanie Imperium poprzez spokojne poddanie się i przekazanie planów.
Powiedz na osiedlu,
Musimy odciąć zasilanie tych drzwi. Gdzie ogniwa zasilające?
że moi drodzy, że kanał wrócił.
Szybko!
Powiedzcie to na osiedlu, moi drodzy. Niech, niech wszyscy wiedzą, że kanał wrócił. Niech wszyscy tu wejdą, niech wszyscy dadzą mi tutaj lajka, suba i oczywiście co się tylko da. Bo to jest ważne w tym momencie.
Pamiętasz hasło do tej skrzyni trzy jeden osiem? trzy jeden osiem? Jestem siedem sześć cztery. Żartujesz? A gdzie trzy jeden osiem? A to nie ty jesteś trzy jeden osiem?
Okej. Wow, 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 granatnik! Co ty gadasz? Kurde, ej, tego to się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Wow, tego to się nie spodziewałem. Aha, jeszcze tu jest jeden. Dawaj go na mobilnie. Ktoś jeszcze do mnie. Tu jeszcze jest typ. No moi drodzy, wielu rzeczy się w tej grze nie spodziewałem. Nie ma to tamto. Dużo jest do historii dodane, jak widzicie.
Imperium wdarło się na twój statek, wasza wysokość.
Dobrze o tym wiemy, admirale.
To pułapka! Zbliżają się!
Och.
Tam! Uwaga!
Okej, nie. Ale mamy wajchę, nie? Coś się otwarło? Nie, bo chyba się otwarło i ten. No dawaj, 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 Leia. Tu się otwarło. Mobilnie chyba się zdecydowanie lepiej. W sensie ten system osłonowy jest naprawdę spoko. Wow! Ale granatnicy to jest naprawdę zaskoczenie. Kurde, serio. Ej, tego to mi się nie spodziewał w życiu po tej grze. Ale najlepiej jest ich mobilnie, moi drodzy, zabijać. To zdecydowanie.
Musimy użyć dźwigni awaryjnych tych drzwi.
E, e.
Już myślałem, że tam też się coś dzieło. Dobra. E, dużo, moi drodzy, dużo tu zostało dodane faktycznie. E, nie ma co tamto. Dużo w tej grze, ale spoko, ja lubię, lubię takie dopowiadanie, nie? Bardzo mi się podobało to chociażby w LEGO Przygodzie, w którą też na tym kanale zresztą grałem. Co i tam se ze skrzynek robią te? Co wy, nie, nie ze mną te numery! Komu się tu kurde kity wciska Stormtrooper, co? Proszę, mobilnie. Nie, najlepiej się naprawdę mobilnie. Mm, Okej. Mam wrażenie, że... Dobra, super. Gra wstępnie jest dużo bardziej mobilna i tak dalej. Nie? Ej, ja w ogóle może kawę mogłem z tego pić. Natomiast faktycznie nie wiem, czy nie jest momentami za prosta. Ja po tym etapie będę na pewno obczajał, czy da się zwiększyć ten poziom trudności.
Nikt już nie opuści tego statku.
Nie tak szybko. Spójrz, to mój Artu. Czas wysłać plany na Tatooine.
Mam nadzieję, że ten level nie jest aż tak szybki. Jeżeli jest tak szybki, to tu jest tyle poukrywanych bonusów, że ja cię nie klockolę. W ogóle system monetarny też się jakoś, wiecie, zmienił, bo mamy zamiast tamtych monetek w ogóle jakiś u góry nowy system zupełnie. I teraz będzie klasyczna scena, moi drodzy. Klasyczna scena.
Artu Ditu, gdzie jesteś?
<laughs> Jak na to rzuciła, jak do kosza. Okej, instrukcja obsługi Artu, tak?
Planów Gwiazdy Śmierci nie ma w głównym komputerze.
Przykro mi.
Tajna misja? Jakie plany? Cóż ty opowiadasz?
Okej. Tego się nie spodziewałem też zupełnie.
O, rety, co za bałagan! A ty dokąd się wybierasz?
Nie możemy tu nic kopać, ale możemy skakać. To mnie kopnie, nie uda się go ominąć. Super, nie? Jakby... Nie te... Wow, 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 wow. Dobra, trzeba trochę uważać, to tak, fakt.
E, tylko jakiś dwa...
Eee, fajne przejście w ogóle.
Nie, gdzie tam?
Mm, czekajcie, stop.
Gadającej stercie metalu i kabli.
Okej, ja to muszę dopasować, tak? Potwierdź. Banalne.
Co nam niby zrobią, he?
Um,
Przetłumaczą nas na amen?
jeden na cztery, dobra.
No, załączy super mądre maszyny.
Eee, to jest za trypio, tak?
Niegrzeczne.
No idź stąd, droidzie. Eee, dobra, ale co, ale co? Działko, ja chcę działko. Pięknie, ale muczka. Macie tutaj, proszę, za rodziców Luka. A nie, to jeszcze... Aha, to sorry Luke za spoiler. Sorry Luke za spoiler, to, to się dopiero wydarzy, nie? Jakby... Mm, dobra, E wyjdź. I alarm włączony, no i super. E, sorry Luke. Ty jeszcze nie, ty jeszcze nie wiesz, nie? Ale to jest ta klasyczna scena, oni jeszcze nie wiedzą, nie? E, A jak mam latać? Okej, nie mogę latać, będę budował most? Nie, po prostu faktycznie przelecę, nie? Czy to są złe droidy? Nie, to są nijakie droidy. Hmm, dobra, gdzie mam teraz iść? To mi się otworzy. Otworzy się samo, dobra. Nie wiem, jak mnie Tripio dogoni. <laughs> Nie mój biznes.
Kapsuły ratunkowe? Ależ tego pożałuję.
Ale z tego pożałuję, oczywiście. To będziemy... Nie, tego pana zostawmy może. Ale może znajdziemy wiele innych bonusów. Tylko... Wow, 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 w jacuzzi w ogóle nie.
No to nie jest kapsuła, której szukacie.
Okej, czy to się otworzy? Nie, to będzie moja kapsuła pewnie. Zupełnie, zupełnie dziwnie wyglądają te kapsuły. Spójrzcie, ile to w ogóle będzie bonusowania, moi drodzy. To mi się to w głowie nie mieści. W pale mi się nie mieści, ile to będzie maksowania. No dobrze, jestem tu, no ale co teraz? Dotrzyj do kapsuły ratunkowej. No i jestem, jestem. Mm. Okej, ale coś ewidentnie muszę zrobić, nie? A, żeby do tej kapsuły wejść. Może zapytam jednak któregoś z nich. No, te, te duże było, że tu nie możemy ich bić w ogóle. Na szczęście oni nam nie, nie zwracają uwagi. No tu musimy ewidentnie otworzyć tą kapsułę, nie? Okej. Zmontuj. Mogłem się zmontować. Widzieliście to? Ja się mogę rozmontować? Ale w ogóle czad, nie? Patrzcie, mogę się rozmontować, mogę się zmontować. Okej, widzicie? Mówiłem, że coś muszę zbudować. Myśleć trzeba, moi drodzy, myśleć trzeba. Myśleć, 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 myśleć. Na szczęście nie mam, znaczy na szczęście, na szczęście mamy Tripio, bo my nie mamy rączek, ale mamy Tripio, który, e, który już może jak najbardziej sprzętu użyć.
Hej, nie wolno ci tam wchodzić. To zabronione. Z pewnością cię za to wyłączą.
E, I okej. Dobra, raz, no raz, dawaj. No i dwa teraz. Jak ja mam to zrobić? Okej, dobra. E, przesuwam sobie różnie kółeczkami, czyli jakby mam poziomowość. E, okej. Powiem szczerze, aha, że niby tak kapsuła, no mocno to zmienili, mocno to zmienili, ale okej. E, pięknie, zamykamy kapsułę i wylatujemy, moi drodzy, ku pięknej przygodzie z Complete Sagą.
Stąd urządzenia nie wydają się poważne.
Co to jest wanna? Pralka. Dobre.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Pranie mózgu, moi drodzy.
Jestem członkinią Senatu z misją dyplomatyczną na Alderaan.
Mhm. Z misją dyplomatyczną na Alderaan.
Jesteś sojuszniczką rebeliantów i zdrajczynią.
Jaką zdrajczynią?
Zabrać ją! Musiała ukryć plany w kapsule ratunkowej. Wysłać oddział, aby je odzyskał.
Mądry, mądry jest.
Tak jest.
Dajcie mi podsumowanie, dajcie mi podsumowanie. Jeszcze, jeszcze będzie film, moi drodzy, nim będzie podsumowanie, wysiadamy.
Cóż za okropne pustkowie.
No pustkowie, ale na szczęście masz trochę wody w tej pralce swojej.
Skąd pomysł, że to tam będzie osada? Jaka misja? Cóż ty opowiadasz?
Jaka misja? Dokładnie. Misja przejścia, oczywiście, moi drodzy, tego, tego. Ukończono poziom, mam jakiś klocek, gra swobodna, odblokowana, kontynuuj, moi drodzy. Co mamy w monetkach? Bardzo dziwne podsumowanie, bo to nie jest takie typowe, wiecie, podsumowanie, tylko że właściwie możemy grać sobie, jeździć, tutaj działać. Mm, Okej, więc czasem sam siebie zadziwiam, wyzwania poziomu, sugeruję nową strategię, okej. Mamy w ogóle tutaj... Co to jest? Mini zestawy. No nic nie odblokowałem, bo tam trzeba będzie wracać. Ile tu będzie, moi drodzy, wracania? Ile tutaj będzie dalszej gry? To ja sobie nawet nie wyobrażam. Dobra, mam kilka postaci, cztery postaci statki odblokowane. Super. Moi drodzy, co tu dużo gadać? Możemy używać klocków, ok, czyli za tamten hajs kupujemy nowe umiejętności, holoprojektor, wszystko. Wow, moi drodzy, szczerze jestem w głębokim szoku, jak dobra jest ta gra. Zobaczymy oczywiście, jak będzie dalej, natomiast na dzień dzisiejszy jest mega dynamiczna. Nie ma tego, co zarzucałem innym grom, czyli dłużyzny, trucizny, czyli bycia trudną. Tak, jest trochę za prosta znowu. Ja pokombinuję, czy nie da się zwiększyć tego poziomu trudności. Ale póki co, wow, chcę się w to grać, chcę się do tego wracać i gry LEGO na takim poziomie jeszcze nie widziałem. Obym nie wykrakał. Obym też nie wykrakał i wy byście nie wykrakali tego, że ten kanał, wiecie, do trzech razy sztuka. Wiecie, co klikać, wiecie, co robić i ja was dzisiaj żegnam i już jutro się widzimy i zwiedzamy dalej i działamy dalej. Także dzięki, że byliście dzisiaj. I do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Po raz pierwszy po roku. Nie, było to ostatnio, nieważne. Bye!